Dodałem? Nie dodałem. Dodam sześć. O, teraz widzicie, zostają zawołane rurki i zostaje wrzucony w odpowiedni slot. I teraz tak, jest jeszcze jedna różnica, gdyż tak, yy, no musi pobierać energię, to już się M F S ładuje. I co się stanie? Yy, jest takie coś, to jest może jeden minus tego, taki mi się wydaje, że no tak jak widzicie, tu zostały wykorzystane, niby zwykła supplier pipe załaduje, że cały czas utrzymu, utrzyma w tym miejscu te, y, tu jest bodajże sześć rur, sześć, ta, y, sześć lawakanów, tak. Ona po, będzie postarała się w tym miejscu utrzymać te sześć, a ta rura tak zrobi, że jeżeli ten geotermal generator będzie pusty, to, to dopiero wyślę kolejne. O właśnie. Jeden został opróżniony, kolejny został opróżniony, więc wysyła kolejne lawakany. Tak to mniej więcej działa. No dobra, teraz zabierzmy się za kolejne rurki typu Logistic Chassis Pipe. Mamy różnego typu M K jeden, że ja sobie to tu zrobię, M K jeden, M K dwa, M K trzy, M K pięć na końcu, M K jeden, M K dwa, jeszcze M K trzy brakuje, nie wiem czemu nie ma. Ok, ja tu je położę od tako, żeby pokazać wam różnicę. Są to rury, w których możemy umieszczać moduły. Moduły, czyli te, te małe dziadostwa, które, y, które kraftuje się no, w różny sposób, ale podstawowym elementem dla każdego modułu jest blank moduł, który kraftuje się tak. Trochę papieru, gold nugget. Nie jest to aż tak drogie, ale można zyskać dzięki temu więcej i zaoszczędzić miejsca. Już wam pokazuję. To jest rura M K jeden i tutaj macie sloty. Sloty dla modułów. M K dwa ma dwa sloty, M K trzy ma trzy sloty, M K cztery ma cztery sloty i M K pięć ma osiem slotów. To jest chyba najdroższa rura, chociaż zaraz zobaczymy. M K pięć. Tak, jak widzicie, jest bardzo droga. cztery bloki złota i cztery bloki diamentów. O, jest bardzo drogi interes.
I dobra, jak je można wykorzystywać? Można je wykorzystywać praktycznie wszędzie i przy każdych typach e, bloków. Tak jak tu widzicie, są one przy skrzyniach. Ja korzystam najczęściej z M K dwa, bo cenowo, cenowo są, cenowo tak jak wam pokażę, M K dwa wykorzystują żelazo. Nie jest to nic aż tak drogiego, a są najlepsze, bo posiadają dwa sloty. I teraz tak, zacznijmy, omówmy sobie moduły do tych rurek. Pierwszym modułem omówimy sobie Quicksort i Item Sink Module. To są mniej więcej e, współgrające ze sobą moduły. Quicksort module kładziemy w, w takim miejscu, gdzie mamy na przykład skrzynię główną, która będzie nam sortowała wszystkie itemy. Czyli przy, przychodzimy z kopalni, nie chce nam się tego wszystkiego szukać, gdzie jest co. Wsadzamy do tej skrzyni wszystkie itemy nam potrzebne, znaczy niepotrzebne, czyli na przykład to wrzucimy stone'a. Stone, stone zostanie wysłany, wysłany tam, gdzie, a mam tu gdzieś item sink. To jest polymorphic, dobra, damy tutaj item sink. Po prostu go nie dodałem. Damy item sink, item sink do rury. Do rury. Ok. Usta- I tak, y, na to, klikając na te wykrzykniki, mamy G U I dla item sink modu-, modula, czyli możemy ustawić to, co potrzebne jest, e, by tak jakby szukał, szukał w tym quicksorcie, e, tych itemów, lub możemy ustawić de, domyślnie na yes. Wtedy powinno wysłać. Wyślę. Rzućmy to tu. Item sink. No, przysłało. Przysłało dwa stona stąd. Można też wykorzystać te item sink module do przetwarzania na przykład itemów. Przyszliśmy z kopalni, mamy, mamy dużo irona, innych orów, or i tak dalej, które chcemy przetopić, ale nie chce nam się w to bawić. No to co, mamy na przykład taki macerator, który rozdrabnia pierw, a i elektryczny piecyk, który przepali dust na, na orę, skutkiem czego mamy dwa razy więcej z jednej, z jednej ory. I kładziemy sobie taki item, item sink module do tego, do, do takiej y, chassis, chassis pipe dwójki, który jest podłączony od góry Od góry. Nie, nie wiem, czy nie sprawdzałem, czy może być od boku, czy coś. Ja zawsze podłączam od góry. I mamy tu jeszcze extractor module, za który zaraz, o którym zaraz powiem. Wsadzamy sobie na przykład tego irona. Aha, nie pokazałem, że w G U I mam ustawione item sink module iron ore. I że tylko to chcę, żeby mi tu przesłało. Jeżeli tutaj wrzucę na przykład e, copper ore, to nie zostanie wysłany, tylko zostanie wysłany tam gdzieś do układu. No i wrzućmy sobie trzy żelaza. Te żelaza zostają wysłane i zostaną przerobione na e, Iron Dust. I tu pojawia się rola Extractor Module. Coś musi wyciągnąć stąd. Może to być provider pipe. Może być, ale to kolejne miejsce zajmuje, więc do tego służy Extractor Module. Mamy jego dwa rodzaje. Jest Extractor Module M K jeden i M K, znaczy no, zwykły i M K dwa Extractor Module. M K dwa działa pięć razy szybciej, z tego co wiem, czy coś takiego. pięć razy szybciej wyciąga. I on, jego zadaniem jest wyciągnąć item do układu. Jak klikniemy w jego G U I, możemy popatrzeć. Normalnie macerator potrzebuje wyciągnięcia z boku. Z boku, czyli z tego miejsca stąd. I rura musiałaby stać tutaj z boku. No, przykładowo powstaje tak. Musiała być tak z boku, y, provider. Tylko że to jest inne, ale to ma być provider. A ta rura, znaczy ten moduł daje nam to, że możemy sobie ustawić domyślnie, w ten sposób klikając możemy ustawić, że domyślnie będzie przekierowywał itemy y, z tego miejsca, w którym się on znajduje, lub z boku, z góry lub od dołu. W tym przypadku jest ustawione z boku, więc z boku będzie przenoszony y, w tym przypadku Iron Dust. I gdzie on pójdzie? On pójdzie tam, gdzie jest poszukiwany, czyli tutaj. W ten sam sposób. Iron Dust w item sink, item sink module przetopi się na żelazo i extractor module za pomocą, że jest y, ekstraktowany, czyli wyciągany z tego, z, te, z tego bloku, zostanie wysłany do tego miejsca, w którym się y, znajduje na przykład jakaś skrzyn, w jakiejś skrzynce. I tu nam się pojawia Polymorphic Item Sink Module. Gdyby go nie było, to, ten, to to żelazo nie wiedziałoby do końca, gdzie ono ma iść. Tak jak tu mamy e, Polymorphic. Ono nie ma żadnego G U I. To jest jedyny moduł, który nie ma G U I. Chyba jedyny.
I, i on co robi? Zagląda w skrzynkę, patrzy, czy tam jest taki item. Jeżeli takowy item się tam znajduje, no tak jak tu, żelazo. I tak widzicie, jest tu poly... Mm, item sink. No w każdym razie tak samo, no u nas item sink i polymorphic to podobnie działają, tylko że polymorphiki są lepsze. Wszystkie itemy, które tu będą, układ o tym wie, że mają tu zostać dostarczone. Z tego tak zwanego na przykład, czy z tego, z tego inwentarza, z tego bloku, czy, czy z jakiegoś innego. Dam dzień. Co mamy jeszcze za moduły? Provider Module. Provider Module działa tak samo jak Provider Pipe. Wysył, wysy, wysył, będzie wysyłać wszystkie itemy, które są niezbędne, które, o, o które układ prosi. Czy jeżeli tu by było, tu bym dał lava cany, a tu jest Provider Module, to stąd będzie wyciągać i przesyłać je tam do tych geotermalnych generatorów. Co mamy jeszcze za moduł? Terminus Module. Ok. Do czego służy ten moduł? To jest nic innego, jeżeli na przykład mamy jakąś nadwyżkę w skrzyni. Czy o, o, jest to na przykład dirt. Mamy w cholerę dirtu. I tu było ustawione polymorphic i provider. Polymorphic, czyli spokojnie nam e, ten quicksort posortuje, sortował, nazbieraliśmy w cholerę dirtu, posortował nam do skrzyni i w tym miejscu skrzyni nam zabrakło. Czyli o, y, co się, coś, co, co się stanie? No, powinny te itemy wypadać albo zostaną, albo zostaną w tej skrzyni, bo nie ma, nie ma dla nich miejsca i układ nie wie, gdzie je zmieścić. Do tego możemy użyć Terminus Module, który wsadzamy sobie, e, wsadzamy sobie go do, do chassis pipe'a. On ma G U I takie, w którym ustawiamy, ustawiamy jakie itemy lub bloki mają się znajdę, mają, mają się w drugiej kolejności prze, y, przemieszczać, przechodzić przez tą rurę. Tak jakbym to miał wytłumaczyć. No, tam się, tam się zapełnia, to automatycznie zostanie wysłana do tej skrzynki. Ja tu na przykład zrobiłem taki przykładowy śmietnik, którego działania zaraz pokażę. Wsadzimy sobie tego dirta. Ten dirt może wpaść tylko do tej skrzynki. Jak widzicie, dirt zostaje od razu przesłany do tej skrzynki. I tu jak sobie Włączę, to stąd będzie mi zabierać. Zabierze mi całego dirta. Tu jest void pipe z innej modyfikacji, która służy do kasowania itemów. Te itemy, które wpadły do tej rury, one po prostu znikają, już ich nie ma. Już, już nie istnieją w naszym świecie. To jest taki śmietnik, jeżeli na przykład no nie chcemy, mamy za dużo dirt. Tak więc tak to wygląda. Nie wiem, czy już chyba wszystkie, wszystko omówiłem, co mogłem omówić. A Passive Supplier Module. Do czego będzie on służył? Jeżeli na przykład damy tu M K sobie M K jeden, pipe, zwykły pipe. Jak widzicie, no to mam z wielu modyfikacji dużo różnych rur. Połączymy, zaświeciły się, rozumieją się. Zabierzmy ten moduł i wsadźmy go do rury. Jak widzicie, on ma e, G U I swoje własne, w którym możemy ustawiać, że potrzebujemy e, węgla. Potrzebujemy węgla, to musi być coś, co będzie chodzić. W tym momencie, jeżeli tu umieścimy węgiel, powinno... Nie wiem czemu. Nie wiem czemu mi ten moduł do końca nie chce działać. Nie mam bladego pojęcia, ale wyślę wam, e, wyjaśnię wam dokładnie jego zasadę jego, e, tego modułu, działania tego modułu. Ten moduł, e, on nie będzie wysyłał danej ilości takiej, jakiej, jak, jak, jaką mu podamy, tylko on po prostu będzie wysyłał cały czas e, zaznaczony item. Jeżeli damy węgiel, to on będzie cały czas przesyłał, przesyłał węgiel, węgiel do, do tego silnika. Nie mam bladego pojęcia, czego nie chce mi to tak robić. Nie wiem, może, jest, może coś się gryzie, z czymś się je, ale tak on mniej więcej działa. Tak więc miejcie to na uwadze. Jeszcze raz sobie patrzmy, co możemy sobie zamówić.
Bardzo mi się podoba ta modyfikacja. Bez niej, no oczywiście jest ona ty-, w wersji jeden dwa pięć jest ona na, e, tylko i wyłącznie S M P, S S P, czyli na single player, a na, na S M P jest zbudowana właśnie na najnowszą wersję Minecrafta jeden trzy dwa. Mam już tą wersję nową Logistic Pipe na Minecraft jeden trzy dwa, jednak jest ona trochę zbugowana i trochę, jak to się mówi, crashuje świat. Jest to trochę nieprzyjemne, niewygodne, ale jest dużo ciekawych tam pomysłów, cie-, dużo ciekawych nowych zastosowań, które jeszcze bardziej mi się podobają. Na przykład, e, Craft, e, Request Pipe posiada search bar, czyli można po, po nazwie sobie wyszukać. Jeżeli tu mamy kilkanaście stron tych itemów, możemy sobie wyszukać itemu. E, jest możliwość skraftowania dyskietki i zapisania tam tych itemów, które podstawowo potrzebujemy. Nie wiem, czy to zostanie jeszcze rozwinięte. Dodane zostały też możliwość, tak jak na przykład tu by była ściana i jak chcę dotrzeć, muszę zniszczyć tą rurę, to tam jest przycisk. Zresztą odpalę ten świat i wam pokażę. Ok, jesteśmy na tym świecie z Minecraft jeden trzy dwa z modyfikacjami. Tu są te, te rurki, ja wam pokażę. O. Tu zostały dodane nowe rurki w nowym. Y, gdzie to jest? To były zwykłe, czyli Logistic, Satellite Supplier Builder, y, Chassis. I tak, tu, tu widzicie, zostały dodane, y, Request Logistic Pipe Mark dwa, y, Remote Order Logistic. Domyślam się, że to będzie można z, z, z każdego miejsca sobie zamawiać itemy, czy coś w tym stylu. Provider Pipe, y, Bee Analyzer Pipe, to pewnie do, do analizowania pszczół. To jeszcze tak jak mówię, no nie do końca wszystko sobie tu obczaiłem. Nie posiada G U I, pewnie tylko do Bee Analyzera. Nie mam pojęcia jeszcze do, do czego tak do końca służy. Ale to co mówiłem, dam sobie to request. Zobaczcie, mamy search bar, czyli wpiszemy gear, czyli wooden gear i wyświetlą nam, nam geary, bardzo fajne. Albo właśnie jest ta dyskietka, którą możemy wsadzić, klikając na nią. Też do końca jeszcze nie obczaiłem, o co w tej dyskietce chodzi, ale ona już tu się nam znajduje. Nie wiem, co tu można...
Co tu można dodać, czy nie dodać? Save item page. Zapisuje nam jakoś itemy. Nie mam bladego pojęcia, nazwa. Dopiero obczajam. Zapis, zapisuje się. Ha. Dyskietka prawdopodobnie jest dyskietka, na której zapisujemy najczęstsze zamówienia. Na to to wygląda. Tutaj mamy to, co wam mówiłem. Możemy bezpośrednio otworzyć bez rozwalania, jeżeli tu jest ściana. Tylko właśnie y, nie działa to, crash, crashuje, crashuje gra, jeżeli chodzi o satellite pipe jeszcze. Nie wiem, może nad tym pracują, robią. To jest wersja beta. Co tu jeszcze było zrobione nowego i wygodnego? Aha. Tak, tu będziemy mieli Logistic Pipe. Jest bardzo fajny crafting. O, kreator, wpiszmy sobie. Kreator. Nie ma on na razie y, craftowania. Chociaż nie, o, ma. Zostało dodane craftowanie. Ok. Ok, super. W ten sposób się kreator robi. I tym kreatorem możemy sobie, klikając na prawym na Crafting Logistic Pipe, uzyskać, co, co znajduje się w tej skrzyni, jakie ma I D i jaka jest jego nazwa. Jest to bardzo efektowne. Dzisiaj empty, empty, empty. Ciekawe, czy tu poka-, nie, tu nie będzie działać. Hmm. Ale niektóre są, chociaż czasem to się buguje. Nie widać tych nazw. Tych nazw, znaczy pokazuje się tylko zdję-, znaczy ten obrazek i temu, a napisy są tak jakby po tej stronie bloku. Dlatego to jest jeszcze trochę zbagowane. Ale jak widzicie, no podoba mi się to i to jeszcze raz. I wcale nie trzeba niszczyć tego znaku, tylko k-, kluczem klikamy, jesteśmy w tym, w, kraf-, e, w G U I całej, całej tej maszynerii. Ale jak, jak tylko wyjdzie jakaś, e, bardziej stabilna wersja, zaraz zrobię z tego, e, spotlighta, znaczy obczaj, obczajówkę moda. Dobra. To chyba będzie na tyle. Aha, bo jest jeszcze o jednego itemu nie pokazałem. To jest, e, Network Monitor.
Jest to rzadko, rzadko korzystany item, niemniej jednak jest wykorzystywany. No, tu nie działa ten network monitor. A może nie działa? Nie. On to jest taki debug. E, debug pokaże, poka-, pokaże nam się okno, ile zostało posłanych, przesłanych, wysłanych itemów. Zresztą sami możecie sprawdzić na, na własną rękę. No i dobra, to by było na tyle, jeśli chodzi o Logistic Pipe. Jeśli macie jeszcze dodatkowe pytania, pytajcie. Ja się z wami żegnam. E, także tak. Trzymajcie się i cześć.